Jednego mniej.
Tam jest lepszy drop.
Tutaj lecimy. No to lecimy tam.
Ja chcę tego automatycznego shotguna.
Dolecimy tam w ogóle.
Nie sądzę.
Raz, dwa.
Możemy tam przejść, jak będzie strefa dobra.
No jeden team leci do nas. Tutaj.
To postaraj się nie zginąć, co?
Myślę, że tutaj na domki wylądujemy.
Ja lecę na te.
Na plecy ten L K.
Ja nie wiem, jak to jest, że ty się tak ciągle wykładasz.
Bo ja nie lubię cały, cały dzień kurde w grę.
Ja też nie. Wiesz, ja w to gram tyle, co ty. Dobra, jest S K S. Masz kupionego P U B G?
Tak.
Ja nie mam. Widzisz.
Um, auga bierzemy.
O, zajebiście. Jestem zajebiście wyposażony, wygraliśmy ten mecz. Mam shotguna na blisko i automatyczną snajperkę. Jeszcze pistolet. Gdzie był ten team drugi?
Mm, tam widziałem go, jak leciał dalej kawałek.
Defibrylator. To jest fajne?
No to podnosicie. Automatu.
Mnie?
Albo kogoś.
No właśnie tak mi się wydaje, że na pewno nie mnie.
Ciebie też może.
O, Panzerfaust chcesz?
Nie, po co mi Panzerfaust?
Ja sobie robię porządek w E Q.
Dobra, gdzie lecimy? W którą stronę? Na terminal?
A nie wiem. To gdzie jest luneta? A, tu jest luneta, okej. No i mogę się strzelać.
O kurde.
Co?
Patrzyłeś do tej walizki? Z wyposażeniem?
Nie.
Zobacz, ona ma.
A, to wiem, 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 wiem. Zresztą nic ciekawego nie ma.
Dobra, lecimy w którą stronę?
A nie wiem, ja bym auta szukał.
Eee, no to musimy koło drogi.
Ja bym szukał auta i zaczął robić kółka i rozjeżdżać i rozstrzeliwywać ludzi jeszcze.
W tamtą stronę.
Jakiś, a nie, nie wiem, czy to ten... Nie, jakiś, ja mam chujowy pistolet. Masz jakiś pistolet fajny?
Nie.
Szkoda.
W ogóle nie mam pistoletu.
A jako kierowca potrzebuję pistolet, bo ja nie mogę strzelać z tych większych broni.
Strzykawkę chcesz?
Jasne. Lubię strzykawki. W ogóle dzisiaj byłem u lekarza i dziewczyna szesnaście siedemnaście lat miała szczepienie, to może nawet osiemnaście, no na osiemnastkę też jest szczepionka w gratisie od państwa. Prezencik taki. Ale mniejsza, dziewczyna tak się tam poryczała, że ja pierdolę. Że ją normalnie na korytarzu było słychać. No ja byłem tam po to, żeby mi papiery na niepełnosprawność lekarka wypisała. I znowu będę pieniążki brał z twoich.
Jak zwykle. Ze swoich nie możesz, co nie?
Fajny, nie? <laughs> Jestem biedakiem.
Hmm. Ja sobie zmienimy.
Poza tym trzeba wyrównać.
O, plecak trójeczka. Pięknie.
Tam są dropy w tamtą stronę, ale auta nie ma. Może, może samo do nas przyjedzie.
O, luneta razy sześć kolejna. S K S-a to ja nie chcę.
No w ogóle do dupy jest ten D X dwanaście na tym P U B G. Bo on graficznie nic nie zmienia, a wydajność tak ci zżera, że ja pierdolę.
No.
Jest strasznie niestabilny. Nie polecam.
dwa na zero.
<laughs> Chyba zero na zero. Min-, minus jeden na zero.
Ty już tam poleciałeś?
No przecież do auta miałem iść. No nie wiem, co się tam guzdrzesz. O kurwa, to ty?
Tak, to ja. Miałem dwie szóstki. Dobra, to byłeś ty.
Tak.
Dlatego ja na jedenaste gram. Direccie.
Też gram na jedenaście. Na pustka. O, autko. Masz jakąś broń automatyczną, nie?
Mm, tak.
O, choineczka jest nawet. Jak w moim. A zdradzam ciekawostkę. Krzysiu w ogóle kolekcjonuje choineczki do auta.
No oczywiście.
Moich tam pełno ma tych choineczek powieszonych.
E, to jest mało. Kumpel ma więcej.
Ja mam jedną. No nie, mnie by wkurwiało, jakby ich było więcej. No wsiadaj.
No już idę.
No zobaczymy, jak pójdzie. Stara, dobra strategia. Zawsze z Erykiem tak robiłem, z Mikołajem. To było fajne, zawsze mieliśmy pełno kili. Tylko proszę cię, nie wysiadaj w trakcie strzelania.
No ja nie jestem Fenrir. Sorry.
Nie, bo te autystyki zawsze lubiły sobie wyskoczyć w trakcie strzelaniny. Gdzie ja odjeżdżam i któryś debil zostaje i, i, i mówi, żeby po niego wracać. Ja jeszcze rozumiem, jak coś zdechnie, ale... No, bo się wtedy wypada z samochodu, ale tak to jest przegięcie. I bokiem. No dobra. W ogóle nie, ale to jest akurat ża- żałosne, żal kropka p l, bo moi znajomi uważają, że to jest, to, to jest drift.
Ty, bierz to, bierz to! Bierzemy tą, ten pojazd.
Którym?
Motoszybowiec. Polecimy sobie.
Jak se chcesz, ale ja tym nie steruję. To nie ma paliwa pewnie.
I to, to, jest, to jest drift według moich znajomych, to co zrobiłem.
Hmm. Gówno, a nie drift.
To było zaciągnięcie ręcznego w trakcie jazdy. I co, nie ma? Czy ma?
Nie ma.
Mówiłem. Gdzie ty strzelasz?
Chciałem sprawdzić,
Co?
jak to działa.
Co działa?
Broń.
A co ty masz? E, nie da się tego wydachować. <laughs> Pamiętam, jak wczoraj tego Mazykara wydachowałem.
<laughs>
O, drop jest.
No to jedziemy tam, bo pewnie będzie dużo osób.
Tu jest drop.
Kurde. O kurwa, hełm. No wziął mi zajebał, co nie? Plecak sobie może wziąć.
O, ghillie suit.
P dziewięćdziesiąt chcesz?
Nie. Nie, nie, nie chcę.
Następna ósemka, luneta nie potrzebuję.
Zupełnie nikogo nie ma. Kolejna kamizelka, tu jest trójka.
Gdzie? Aha, tam jesteś, dobra. No, tutaj mogę zamienić.
Tu jest też hełm trójka.
Trójeczkę hełm.
Co?
Czy ja mam? Ja mam dwójkę. Dobra, lecimy stąd?
Tak.
Bo nic nie ma takiego ciekawego.
No nie wiem, ja się obłowiłem. Powiększony magazynek i inne fajne zabawki.
Bo to wszystko pokradłeś.
Tak, jaki fajny, włochaty jestem.
No widzę właśnie.
Chodź się poprzytulamy.
Misio! Kurwa, jeszcze tyle osób jest tutaj żywych.
Nic tu nie ma. O, Polonez.
Dobra, słyszę.
Po prawej.
Wiem. Zobacz, to jest zajebista taktyka. Żeby tylko żaden z nas headshota nie dostał. I będzie dobrze.
No wiesz, zapierdalaj, to raczej nikt nie dostanie. Nie powinniśmy.
Jest kolejny drop. Boją się nas.
No oczywiście.
Wiedzą, że jak cwaniaki jeżdżą środkiem mapy, to, to, to jacyś twardziele muszą być.
Szybcy i wściekli.
A nie wiem, czy jeszcze lepiej by nie było, jakbyśmy wzięli we, we czwórkę, na przykład cztery samochody i zaczęli jeździć w kółko i strzelać.
<laughs> To by nie było głupie.
Ja bym wymienił auto.
No, by się przydało.
Tam są, ale to nie chcę się do miasta pchać autem. Auto, auto, autem się fajnie jeździ, jak ludzie nie są poosłaniani, bo można ich,
Ej, ej, prawa, prawa, prawa.
można ich porozjeżdżać.
Jednego mniej. Masz go?
Na, na górze są jeszcze dwaj.
Ściągnięty. Dla K M A.
Dobrze. Cofamy się, czy nie?
Jedź, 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 jedź. Nie, bo ja trochę oberwałem, wiesz?
Tu jest kolejne auto. Można, można uciec i się skillować.
Oni byli tam na górze, co nie?
No, a mówiłem ci, że to jest dobra taktyka.
No jeden strzela, a drugi jeździ. Dwa kile praktycznie.
No ale ja też strzelam, tylko mniej. Ale ten pistolet jest gówniany strasznie.
Wiesz, jakbym miał inną lunetę, czwóreczkę, to spoko.
Lecz się.
Bo tak na szóstce to jest ciężko tak przybliżyć, wiesz?
Ja mam czwórkę. Masz.
Yy, położyłeś mi ją?
To strzykawka? Wytyfy.
Z której strony?
Z góry, z góry, z góry.
Ale z prawej, z tyłu? Nie wiem, z której strony.
Ten się wycofał. Dobra, mam, tam jest. Dostał. Tam są, widzisz? Opłacało się zbierać tyle amunicji. To już się wystrzelałem. Dobra, możemy lecieć. Albo, albo zaczekajmy na nich, strefa ich wykurzy.
No właśnie, dlatego to pomyślałem, wiesz? Ja tylko sobie bandażem jeszcze się obpatrzę. Z drugiej strony. W tamtym kierunku.
Gdzie? Bo mi skałkę oznaczyłeś. Oni się chyba z kim innym strzelają teraz.
Podchodzi do mnie.
Świetnie.
Ściągnięty.
Auto ma zjebane hitboxy. Tam jest w smoku.
Zabity już. W którym smoku?
Tam na górze. W smoku byli. W strefie. Dobrze sobie poradziłeś, bo ja zacząłem strzelać do typa i strzelałem po aucie. Mimo to, że nie strzelałem po aucie.
A mi się kurde schował w krzakach, wiesz?
Auto ma zjebane hitboxy. Zabity.
Gdzie był?
Tam, gdzie oznaczyłem.
Aha. To mi zasłaniają krzaki.
Ja, leży trupek. Jedziemy?
Myśmy musieli w tamtą stronę pojechać. Dobra, musimy jechać.
Masz żółte ammo?
Gdzie?
Jest tutaj. Za tą skałką. Ściągnięty.
Plecy miałem chyba.
Strzelił. Do ciebie trafił ktoś?
Tam jest, dostał, dostał, z, tam, z tamtej strony.
Ale on podchodzi?
Nie, na daleko. Obity był. No bo to co, raż do auta.
Mhm. Tylko najpierw się uleczę, a ja pojadę.
No nie zdążył, serio? A sam się reanimuje.
Kurwa!
No idiota. Coś ty odjebał.
A ty co odjebałeś?
Zdąży czy nie zdąży? Zdążyłem. Musisz od razu ten, leczenie sobie odpalić.
Tak, od razu wezmę sobie pierwszą pomoc. Albo nie, bandaże szybciej będą. Kurwa! Weź się ulecz trochę, to mnie podniesiesz.
Nie.
Czemu?
Bo umrzemy tu oboje. Zobacz, jak mi życie leci.
Dzięki. Dzięki, stary. Zostawił mnie na pastwę losu, po prostu. To nie jest kolega.
Kurwa! Tak blisko. I nie, nie na pastwę losu, tylko na pastwę strefy, okej?
Dobra, udało nam się chociaż coś tutaj osiągnąć. Fajnie tutaj trochę sobie poradziliśmy. No i co? I co? Kto więcej miał teraz obrażeń?
Okay? Pier, pierwszy raz w życiu.
No. Tak, chyba to sam jesteś pierwszy raz.
Poza, poza tym to chyba tylko dlatego, że kierowałem.
Tak, tak, tak. Niech ci będzie.